Siema, ja jestem Zoimek, a dzisiaj zrobię sobie opening całego karnetu. Jak widzicie, jest siedemdziesiąt jeden, ponieważ nic nie odbierałem od początku sezonu. A w tamtym sezonie mam jeszcze sobie odłożone Star Pointsy, jakbym miał jakąś nową postać wydropić, więc no. Dobra, na razie odbiorę sobie samego golda. Sam goldzik. sto golda jeszcze tu. I ulepszę sobie jakąś postać. Będę od razu dropił Star Powery i gadżety do niej. pięćset. Ej, coś mi się ścięło. Dobra. Mm. Pinpaka sobie później odbierzemy na końcu, bo może jak trafi mi nową postać, to od razu sobie ją ulepszę. Mm, co ja chciałem pierwsze ulepszyć? Chciałbym ulepszyć Broka. Chociaż, że... Albo nie, pierwsze Bo. Ulepszymy sobie Bo na dziewiątą moc. I ulepszę sobie Broka. Albo... Nie, ulepszę sobie yy, Poco. Bo Poco mniej sobie tutaj mam. Dobra. Yy, idziemy otwierać skrzyneczki. Pierwsze Brawl Box. Będzie, będę szedł po kolei, bo mi się nie chce tak trochę. Dobra. dziesięć gemów. Pierwsze gemy ma na moim koncie. Bo tak to miałem zero gemów ogólnie. Jak będzie jedynka ogólnie, to... to powinno być dobrze. No i większe będą emocje, bo będą mi dropić gadżety, yy, star powery i postacie <laughs> może. Może postać będzie. Fajnie by było, jakby była. Big Box. Jedynka, uwaga. Star Power do Bo. No, cieszę się bardzo, bo tego Star Powera chciałem. dziesięć gemów, Brawl Box. A jakby w Megaboxie była dwójka, to ciekawe, co by, ciekawe, co by mi wypadło. Dobra, bonus. Kolejny Big Box.
Kolejny bonus. Megabox. I tutaj jedynka. Gadżet do Bo. Przepraszam, że ja tak robię te screenshoty, ale ja tak na pamiątkę sobie robię. Dobra. Brawl Box. Big Box. Big Box. Kolejny Big Box. Brawl Box. I nic. Na razie gold sam leci. dwadzieścia gemów. Megabox. Ile mam on teraz kasy? A, to mi się zwróci jeszcze. Yy, dałem nie przeszka- dałem nie przeszkadzać. Oj, coś czuję, że dziś nic nie poleci. Trochę by było smutno mi, jakby <laughs> nic nie poleciało. Ale przynajmniej te Star Powery i te gadżety będę miał. Bo teraz będzie mi się lepiej grać nawet, jak mam to. Brawl Box. Tutaj Big Box i idziemy do tego Megaboxa. Megabox. Jedynka. Ga- Star Power to... Bo... Jeszcze brakuje mi... Ym, gdzie jest mój Bo? Jeszcze mi brakuje jednego gadżeta do Bo. I będzie git. Tego nie odbieramy. Oj, za daleko. Ym, a jak mnie cofnęło. Znaczy, no dobra, dziesięć gemów, Brawl Box. Gadżet do Bo. Teraz poproszę o Star Powery do... do Poco. Brawl Box, Big Box. Dobra. Megabox. Pyk. I nic. Sam goldzik leci. Coinsy. Megabox. Jedynka bonusowa. Aha, tu gemy. No, zapomniałem. Brawl Box. Big Box.
Joj, czemu ja to naciskam? Oj, zaraz się bro, bropa skończy. Zaraz nam się pa skończy. A, dlaczego ja nie kupiłem w tym sezonie karnetu? Nie kupiłem, bo mi się nie chciało. I nie chce mi się wydawać pieniędzy już. Te dziewięćdziesiąt gemów z tego karnetu i dziewięćdziesiąt gemów prawdopodobnie jeszcze z kolejnego karnetu. Będę kupował sobie kolejny karnet. Taki zimowy prawdopodobnie będzie, nie wiem. Otworzę teraz same big boxy. I zostawię megaboxy na koniec. O. No tak będzie najlepiej. Dobra, teraz otwieramy te big boxy tutaj. Big box, one. Jest jedynka. Mamy Amber! Mamy Amber! Zrobię sobie screenshota. Mamy Amber! Jej! Oh. Nie, ja się nie drę, te, nie drę się teraz tak jak kiedyś, ale... Uff, tak myślałem, że coś poleci z tego karnetu. Tylko nie wiedziałem, że to akurat będzie Amber. Super, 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 super. Dobra, to od razu sobie ją ulepszymy. Bo na to akurat, to akurat chciałem zrobić już. Będziemy ją maksować teraz. pięćset. To jeszcze z tamtego karnetu, więc git. To do Amber. Bo Big Boxik, Big Boxik sobie zostawimy, Big Boxika. To do Amber. Do Amber. Do Amber. Ja już sam nie wiem, ile to w ogóle... Uff, ale Amber, jej! Fajnie. To jeszcze do Amber damy. Aha. To nie musiałem tego zużywać, ale dobra, bo by był mega box, joj. No to super, ulepszamy ją teraz. Może jeszcze Star Powery do niej polecą. Pyk. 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 Dobra, wybieramy ją sobie od razu. I co? I, ko i otwieramy jeszcze to, co zostało. Aha, dobra. Teraz Big Box. Ja bym się śmiał, jakby jeszcze jedna legenda poleciała. To już by było... To już by było takie szczęście.
dwadzieścia gemów. Tu megaboxy zostały. Tylko megaboxy, no. Dobra, to... Aha, tu jeszcze megabox. Dobra, tu już nie ma. Uwaga, pierwszy megabox i co z niego poleci? Jedyneczka. I gadżet do Amber. Super. Cieszę się. Tylko czemu do Poco mi nic nie leci? Dajcie mi do Poco Star Powera. I koniecznie pierwszy, bo ja bym chciał w ogóle mieć. I tutaj też nic. Kolejny megaboxik. Przedostatni. I tutaj nic. I ostatni megabox. Uwaga, żeby tutaj coś było. trzy, dwa, jeden. I tutaj nie ma nic, tylko goldzik. Dobra, to sobie chyba zostawię. No, mi się na nową postać jeszcze przyda kolejną, czy... Albo dobra, otwieramy. Na lajciku. <laughs> Już myślałem, że coś tu będzie. Dobra. I pinpack. Mój pierwszy w życiu pinpack. Zrobię sobie screena jeszcze. Nie wiem po co. Dobra. I jakie dostaję emotki? Nawet spoczko. Myślałem, że do Amber od razu trafię. Tutaj nie będę otwierał Big Boxa, bo zawsze zostawiam. I co? I super, że mamy Amber. Albo nie. Jeszcze mamy jednego Megaboxa. Dobra, dzięki. Dobra. Mamy jeszcze jednego Megaboxa. Może tutaj coś będzie. Jeszcze jest nadzieja. Jest coś. Jest! I ten Star Power, który chciałem. Jest. Dziękuję. Dziękuję. Takim oto akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Yy, screena zrobiłem jeszcze. Brakuje mi dwóch kart. Yy, mamy Star Power do Poco pierwszy, ten co chciałem. To bardzo się cieszę. Mamy wy-, wymaksowanego Bo. I co? I dzisiaj będę sobie jeszcze grał yy, Amber. Nie będę robił streama, bo nie chcę. <laughs> I co? I to by było na tyle. Trzymajcie się. Siema!